Laudetur. Jest ciekawy wyróżnik całej prawicy. To działa właściwie wszędzie w krajach rozwiniętych w mniejszym czy większym stopniu. Mizogynizm. Mizogynizm jako cecha prawdziwych prawicowców. Przede wszystkim tych ostrych, ale nie tylko. I teraz tak, ja nie chcę tu trywializować sprawy, sprowadzając się do inceli, frustracji seksualnej i tego mitycznego, uproszczonego wyborcy Konfederacji. W rzeczywistości to dotyczy tak samo tych supersamców prawicowych, mających piątki, szóstki dzieci, różnych Korwinów Mikke, różnych Musków. Przecież oni są Trumpów, oni są mizogynami jak jasna cholera. Oni wszyscy odwołują się do mitu chwalebnej przeszłości, utopię widzą w przeszłości, kiedy było tak dobrze, porządnie, jasno, zdroworozsądkowo, każdy miał swoje miejsce w społeczeństwie, wręcz tak konfucjańsko, ale przecież ta przeszłość w przypadku krajów Zachodu, no nie tylko to był czysty, silny patriarchat. Z kodeksem Napoleona, z brakiem jakichkolwiek praw kobiet, nawet prawa do kształcenia się, no i z brakiem autonomii kobiet. Więc tak, Korwin Mikke czy Musk, mając piątki, szóstki dzieci, będą wyrażać się z pogardą. No Korwin Mikke jasno, głupsze, nieinteligentne, nie mają wkładu w kulturę, zabrać prawa wyborcze, prawa wyborcze kobiet niszczą nam tu politykę. No zniszczyły jemu troszeczkę, zdaje się, no ale to już taki drobiażdżek. Aż po sfrustrowanych młodych facetów, których kobiety nie chcą, pozostających poza związkami inceli, wyobcowanych seksualnie, emocjonalnie. Bardzo różne są twarze tego mizogynizmu. Aż wreszcie po... Tak, jakiś mizogynizm ja widzę nawet u Jordana Petersona. Z nich wszystkich może najinteligentniejszego, bo z nich wszystkich on jest jakimś guru intelektualnym. A no i kościółek katolicki. Te homoseksualne kluby, jakim jest Watykan, tak, jeśli zarzucicie mi, że spójrzcie do statystyk. Te homoseksualne kluby, jakimi de facto były i w sumie nadal są seminaria duchowne, no tu jest oczywiste. Kobieta jako coś złego, grzesznego, brudnego, plugawego. Jasne, jasne, jasne. Przecież tylko nasz męski seks to seks wybrańców, seks prawdziwy, a jedyna kobiecość, jedyna kobiecość, jaka jest do stolerowania, to najświętszej panienki, no bo przecież zawsze dziewicy. To też i w Ameryce Łacińskiej przeprowadzono takie dość szerokie badania, stwierdzając, że współczynniki feminicidio, czyli zabójstw kobiet, to odrębnie stypizowane przestępstwo w Meksyku, Argentynie, w wielu tych krajach. Zabójstw kobiet przez partnerów jest najwyższe tu, gdzie jednocześnie, uwaga, kult maryjny Najświętszej Panienki jest największy. Jeśli czysta kobieta dziewica jest tą kobietą jedyną, pożądaną i wychwalaną, rzeczywista kobieta z jej słabościami, z jej fizycznością, cielesnością, emocjonalnością jest czymś nie do przyjęcia przecież, bo nie kontrolujemy jej do końca, prawda? Różne są formy mizoginizmu. We wszystkich nich ja widzę jedno. Oprócz frustracji seksualnej młodych inceli, tęsknotę za wspaniałymi czasami dziewiętnastego, osiemnastego, początku dwudziestego wieku, za wspaniałym, wspaniałym patriarchatem, czyli absolutną dominacją, A teraz będzie się ubierać ten mizogynizm w różne argumenty o niższości intelektualnej, kulturowej, takiej, siakiej, srakiej. Nic nie szkodzi, że rzeczywistość temu przeczy. Co więcej, tym moim słodkim incelom powiem tak, im bardziej będziecie pogardliwie traktować kobiety, im bardziej będziecie dezawuować kobiety, tym mniejsze macie szanse na realną kobietę. No wiem, zadowolicie się forumę, stulejowymi lasami, ewentualnie, uwaga, coraz lepszymi botami, które dadzą wam już wszystkie dialogi z niby kobietami, wszystkie obrazki, no i możliwość dokończenia sprawy ręką. Ramen, drodzy mizogini.